Na 100% znasz postać Willy'ego Wonki. A co jeżeli powiem Ci, że w Polsce mieliśmy swojego właściciela fabryki czekolady? Dzisiaj zabiorę Cię w niesamowitą podróż pełną słodyczy, czekolady i wielkich pieniędzy. Poznasz historię Jana Wedla, jednego z najlepszych przedsiębiorców XX wieku. Początki firmy Wedel sięgają 1851 roku, kiedy to Karol Wedel, niemiecki cukiernik, otworzył skromną cukiernię przy ulicy Miodowej w Warszawie. Rodzina Wedlów szybko zyskała uznanie, a Karol, syn Emil i wnuk Jan przeobrażali ją z lokalnego sklepiku w rozpoznawalną markę na krajowym rynku. Jan stał się faktycznym następcą ojca w czekoladowym przedsiębiorstwie w 1912 roku, gdy jako prokurent został dopuszczony do sprawowania kierownictwa i podpisywania dokumentów. Otrzymane po raz pierwszy wynagrodzenie w wysokości 2000 rubli w całości przekazał na cele społeczne. W 1912 roku nastąpiła też zmiana nazwy firmy na Emil Wedel i Syn. Ojciec i syn zarządzali firmą wspólnie do 1919 roku, ponieważ w tym roku Emil Wedel zmarł. W młodości Jan Wedel uczył się w gimnazjum imienia Wojciecha Górskiego przy ulicy Szpitalnej. Od 1894 roku zdobywał wyższe wykształcenie w Niemczech i Szwajcarii. Przez 6 semestrów do 1897 roku uczył się w Königlich Technische Hochschule zu Berlin w Charlottenburgu. Potem spędził 4 semestry na Uniwersytecie Fryburskim. 22 lipca 1899 roku uzyskał tam stopień doktora chemii. Jan, doktor chemii spożywczej, zdobył doświadczenie w produkcji czekolady i zarządzaniu, a także uczestniczył w podróżach, które poszerzały horyzonty przedsiębiorcy. W momencie obejmowania sterów firmy Jan Wedel miał blisko 50 lat. Był pionierem w stosowaniu nowoczesnych metod produkcji i dbał o rozwój pracowników. Prowadząc firmę samodzielnie, Jan Wedel szybko zaczął wdrażać własne pomysły. Rozpoczął produkcję biszkoptów, proponował klientom nowe opakowania – papierowe, tekturowe i blaszane. W 1926 roku wprowadził charakterystyczny symbol firmy – chłopca na zebrze, stworzony przez włoskiego malarza Leonetta Cappiello. W 1927 roku Jan Wedel dostał pozwolenie na wybudowanie fabryki przy ulicy Zamojskiego w Warszawie. Do zaprojektowania nowego zakładu zatrudnił m.in. architekta Józefa Napoleona Czerwińskiego, który już przed I wojną światową był autorem wielu warszawskich kamienic. Do wieloetapowej budowy przystąpiono w 1929 roku. Najpierw wybudowane zostało skrzydło północne z pomieszczeniami magazynów, garażami i budynkiem biurowym wzdłuż ulicy Zamojskiego. Po kilku latach rozbudowano główny gmach o skrzydło południowe. Do 1939 roku wzniesiono dodatkowe hale produkcyjne i obiekty socjalne od strony ulicy Lubelskiej.
Pomimo niepewnych czasów wielkiego kryzysu spadkobierca czekoladowego przedsiębiorstwa inwestował w nowoczesne rozwiązania w fabryce. Dbał także o rozwój pracowników i pracownic, udostępniając liczne udogodnienia przyzakładowe takie jak stołówka, żłobek, przedszkole, gabinet lekarski i dentystyczny, zakład szewski czy fryzjerski. W ramach klubu sportowego Rywal działały sekcje sportowe, m.in. kolarska, wioślarska, zapaśnicza, bokserska oraz lekkoatletyczna. W wybudowanym przy fabryce domu mieszkalnym na ulicy Zamojskiego 26 wygospodarowano pomieszczenie na klub robotniczy z salą teatralną i sportową na 500 miejsc. Działały tam chór, kółko dramatyczne i orkiestra dęta. Jan Wedel przykładał dużą wagę do wyżywienia pracowników i pracownic. Poza stołówką oferowano specjalne deputaty i paczki ze słodyczami. Możliwa była pomoc finansowa w budowie mieszkań fachowcom w pobliżu fabryki. Wieloletnim pracownikom Wedel udzielał pożyczek na budowę własnego domu w miejscu zamieszkania, a część długu była później umarzana. W 1932 roku Jan Wedel przekształcił firmę w rodzinną spółkę akcyjną Fabryka Czekolady E. Wedel. W składzie władz spółki byli Jan Wedel jako dyrektor i jednoosobowy zarządca, jego siostra Eleonora, dyrektorka do spraw eksportu, siostra Zofia, wizytatorka sklepów oraz Felicjan Pintowski, dyrektor handlowy. Druga wojna światowa przyniosła trudności, ale Jan podjął się utrzymania produkcji, a nawet wspierał konspiracje i ukrywał więźniów. Powstanie warszawskie rodzina Wedlów przeżyła tragiczne. Jan stracił najmłodszego siostrzeńca Piotra Żochowskiego, a jego siostra Zofia Żochowska z córką Krystyną zginęły podczas walk. Mimo to Jan kontynuował swoje zaangażowanie społeczne i wsparcie potrzebującym. Po kapitulacji Warszawy Jan Wedel wraz z siostrą Eleonorą znalazł się w obozie przejściowym w Pruszkowie. Po wojnie, mimo utraty części majątku i upaństwowienia fabryki, w 1948 roku Jan kontynuował starania o rozwój firmy. Mimo przeciwności losu dążył do odbudowy zakładów i ponownego uruchomienia produkcji. Choć powrócił do fabryki po wojnie, został z niej usunięty, a firma została upaństwowiona. W 1950 roku nadano jej nową nazwę – Zakłady Przemysłu Cukierniczego imienia 22 lipca. Mimo to nazwa E. Wedel pozostała znakiem rozpoznawczym, a firma Wedel stała się najstarszą polską firmą produkującą słodycze. Lata powojenne to także czas, kiedy firma musiała stawić czoła nowym wyzwaniom. Zniszczenia wojenne, brak surowców i trudności gospodarcze sprawiły, że odbudowa zakładu była żmudnym procesem. Jednak dzięki determinacji i zaangażowaniu pracowników oraz nowemu zarządowi fabryka zaczęła stopniowo odzyskiwać dawny blask. W 1957 roku Jan Wedel zdecydował się podjąć kroki prawne wobec używania nazwy firmy, co doprowadziło do wygranej sprawy w Trybunale Handlowym w Hadze. To było istotne zwycięstwo, które potwierdziło ważność dziedzictwa marki Wedel. Niemniej jednak Jan Wedel już tego nie doczekał.
Zmarł w 1960 roku, nie oglądając się na to, jak jego firma powraca do pierwotnej nazwy. Jego pochówek zgromadził tłumy, co świadczyło o szacunku i sympatii, jakie zdobył wśród ludzi. Wedel to nie tylko historia firmy, ale także historia rodziny, której losy splecione zostały z historią Polski. Po śmierci Jana w 1960 roku firma pozostała ważnym elementem krajobrazu polskiego przemysłu słodyczy. W 1989 roku, wraz z upadkiem systemu komunistycznego, firma Wedel stała się przedsiębiorstwem prywatnym, co otworzyło nowy rozdział w historii marki. Zmiany te przyniosły również nowe wyzwania i możliwości, pozwalając na rozwijanie się marki w nowych kierunkach. W kolejnych latach firma kontynuowała ekspansję na rynki międzynarodowe, zyskując uznanie konsumentów na całym świecie. Ekspansja ta nie tylko przyniosła sukces komercyjny, ale także pomogła w promowaniu polskiej kultury i tradycji cukierniczej na arenie międzynarodowej. W XXI wieku N. Wedel stał się nie tylko producentem słodyczy, ale także miejscem, gdzie klienci mogą doświadczyć magii czekolady w kawiarniach i salonach firmowych. Kawiarnia Wedel, otwarta w Warszawie, stała się nie tylko przestrzenią do degustacji wyśmienitych deserów, ale również miejscem spotkań i rozmów. W latach 90. nastąpiły zmiany właścicielskie, z firmą związali się nowi inwestorzy, w tym koncerny zagraniczne. Mimo to marka nadal trwała i rozwijała się, wprowadzając nowe smaki i produkty, zawsze opierając się na tradycji i jakości. W 1991 roku firma została sprzedana koncernowi PepsiCo, a następnie Cadbury, by ostatecznie stać się częścią japońskiej grupy Lotte. Pomimo zmian w strukturze własnościowej, Wedel pozostaje jednym z symboli polskiego smaku i tradycji cukierniczej. Dziedzictwo Jana Wedla to nie tylko czekoladowe przysmaki, ale także wartości, którymi kierował się jako przedsiębiorca i człowiek. Jego postawa podczas II wojny światowej, wsparcie konspiracji, a także troska o pracowników i społeczność pozostawiają trwały ślad. Dzisiaj fabryka przy ulicy Zamoyskiego w Warszawie, choć nie jest już własnością rodziny Wedlów, nadal przyciąga miłośników słodyczy z całego kraju. Produkty takie jak kultowe ptasie mleczko czy torcik wedlowski są nadal dostępne, kontynuując słodką tradycję rozpoczętą przed ponad 170 laty. Historia Wedla to nie tylko opowieść o produktach, ale również o ludziach, którzy wnieśli swoją pasję i zaangażowanie w tworzenie czegoś wyjątkowego. Marka ta nie tylko dostarcza nam słodyczy, ale również łączy pokolenia, budując mosty pomiędzy przeszłością a teraźniejszością. Dziękuję, że dotrwałeś do końca. Będę wdzięczny za subskrypcję i komentarz.